W auli pierwszego E L O w Łukowie odbył się koncert Łukowiacy swojemu miastu.
W dniu dzisiejszym w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Tadeusza Kościuszki wielkie święto polskiego folkloru, polskiej kultury, polskiego dziedzictwa narodowego. W tradycyjnym koncercie Łukowiacy swojemu miastu zaprezentuje się zespół pieśni i tańca ziemi łukowskiej Łukowiacy, ale także wyjątkowo po raz pierwszy wystąpią również nasi przyjaciele Polacy z Litwy i z Łotwy, zespół pieśni i tańca Ojcowizna z Wilna, grupy dziecięce działające przy gimnazjum imienia, gimnazjum imienia Ojca Świętego Jana Pawła drugiego w Wilnie oraz zespół tańca ludowego Kukułeczka z Dyneburga na Łotwie, działający przy Polskim Gimnazjum imienia Józefa Piłsudskiego właśnie w Dyneburgu, obecnie w Daugavpils na Łotwie. Jest to koncert szczególny, bo po pierwsze, po raz pierwszy debiutuje na scenie nasz, nasz nowy narybek, pewnie około trzydziestu nowych adeptów tańca ludowego, piosenek ludowych, to jest ich debiut, ale jednocześnie część sentymentalna, niestety odchodzi kolej, odchodzą kolejni maturzyści, wyfruwają z Łukowa w świat, a jest ich w tym roku dziesięć osób, także, także kolejny, kolejny rocznik no, przechodzi do historii, ale, ale, ale oni zawsze są z nami i na po, pojedynczych koncertach w przyszłości, o czym dzisiaj również łukowska publiczność się przekona, bo dzisiaj również w koncercie wystąpi grupa absolwentów, zaprezentuje się w tańcach rzeszowskich.
Na scenie obok gospodarzy gościnnie wystąpili ich przyjaciele z zespołu Kukułeczka z łotewskiego Dyneburga.
Dzisiejszy nasz przyjazd to jest naprawdę wielka, wielka radość. Wielka radość spotkać się z przyjaciółmi, wielka radość zobaczyć, jak rosną i rozwijają się Łukowiacy. Ten zespół, który gościliśmy niejednokrotnie na Łotwie, wspaniały zespół i nasze, nasza młodzież zaprzyjaźniona już od dawna, spotykają się nawet bez naszego udziału samodzielnie w Warszawie, w Łukowie, w Dyneburgu.
Więc naprawdę wielka radość przyjechać, wielka radość spotkać się i to, że dzisiaj uda nam się tutaj zatańczyć, to naprawdę wielki sukces dla nas i wielka, wielka duma.
Łotewski zespół podczas występu zaprosił na scenę dyrektora Łukowiaków oraz burmistrza Łukowa.
Łukowiaków odwiedził również zespół Ojcowizna z Wilna.
Jesteśmy już po raz drugi. Byliśmy jesienią. Grupa starsza, dojrzała. Dzisiaj przywieźliśmy nasz narybek, w którym pokładamy nadzieję. Takie nasze perełki. I pokochaliśmy <laughs> Łuków.
Zapytaliśmy również gości zza wschodniej granicy, jak żyje się Polakom na obczyźnie.
O, nie mamy łatwo, ale e, mamy takie zwycięstwo, że e, akceptacja jest ludności litewskiej i, i szkoły są polskie. I wiadomo, że na tym wszystkim to zawdzięczamy macierzy. E, polityka, która jest teraz prowadzona, wojna, która teraz trwa, naród litewski, naród polski zjednoczyła, przez to Polacy zrobili się, nasi wileńscy Polacy zrobili się bliżsi Litwinom.
Być Polakiem na Łotwie to jest, to jest, no po pierwsze staramy się, żeby o Polakach stworzyć ładną, dobrą opinię. Więc młodzież też uczymy, że być Polakiem to jest być dumnym ze swojej ojczyzny, robić wszystko, żeby o Polsce mówiono dobrze.
Koncert jak zawsze oglądała bardzo licznie zgromadzona publiczność.